Drodzy uczniowie, drodzy rodzice, witamy Was w Zespole Szkół Rzemiosł Artystycznych. Nazywam się Maciej Szymski i jestem kierownikiem szkolenia praktycznego. A skoro kierownik i szkolenie praktyczne, to pozwólcie, że w praktyce pokażę Wam, jakie oferujemy w naszej szkole kierunki kształcenia. Zapraszam. To teraz zapraszam do pracowni informatycznej. trzy, dwa, jeden, enter.
Dzień dobry, nazywam się Jarosław Strzała, jestem jednym z nauczycieli w Technikum Informatycznym w Zespole Szkół Rzemiosł Artystycznych. W tej sali mamy komputery i sprzęt do nauki informatyki i informatycznych przedmiotów zawodowych. Jak widzicie, mamy mnóstwo komputerów, sprzętu profesjonalnego, mm, przełączniki zarządzalne, routery, e, plotery, drukarki, drukarki trzy D, komputery. Mamy też monitor interaktywny siedemdziesiąt pięć cali z ekranem dotykowym, także praca w tej pracowni naprawdę jest bardzo fajna i przyjemna. Oprócz tego możecie zobaczyć tutaj prace wykonane przez naszych uczniów. Są to w pełni działające komputery, komputer w feldze, komputer w samochodzie ciężarowym, który też jak najbardziej można podłączyć i używać, pracując na nim. Wszystkich zainteresowanych technikum informatycznym zapraszamy do nas. Na pewno będziecie zadowoleni, korzystając z naszych pracowni i z atmosfery, która panuje w naszej szkole.
Spytacie, co to? Pracownia foto.
Droga młodzieży, jesteśmy w pracowni fotografii i multimediów, w której uczymy nowego i wszechpotężnego języka, jaką jest fotografia oraz wszelkie nowe techniki multimedialne. Dysponujemy zaawansowanym sprzętem, który jest do Waszej dyspozycji. Są to stoły bezcieniowe, aparaty fotograficzne, systemy oświetleniowe, tła. Macie możliwość pod kierunkiem doświadczonej kadry nauczycielskiej nauczyć się utrwalić ten język fotografii, który jest niezwykle istotny w działaniach komercyjnych, ale również artystycznych. Zapraszam.
Coco Chanel, Karl Lagerfeld, Yves Saint Laurent. Czy ktoś z Was może dołączyć do wielkich świata mody? Zapytajmy!
Dzień dobry. Witamy Was serdecznie w pracowni mody. Ja nazywam się Magdalena Baniewska.
A ja Magdalena Wesołowska i obie uczymy w tej szkole.
Tak jak powiedziałam, znajdujemy się w pracowni mody, w której nasi uczniowie kształcą się na kierunku technik przemysłu mody. Jesteśmy w sali bardzo dobrze przygotowanej do tego kierunku. Tak jak widzicie, mamy profesjonalne maszyny do szycia. E, mamy również stół krawiecki. Uczniowie tutaj wykonują swoje prace. Czekamy, w najbliższym czasie otrzymamy komputery, na których uczniowie będą projektować i przerzucać swoje pomysły na komputery.
Myślę, że możemy pokazać jeden z takich już zrealizowanych pomysłów.
Tak,
Spójrzcie na tę piękną bluzkę. Została ona wykonana przez uczniów pierwszej klasy technikum. Myślę, że po tak niedługim czasie nauki na kierunku efekt jest naprawdę doskonały.
tak, możemy tutaj również dodać, że nasi uczniowie już zaczynają powoli tworzyć swoje własne kolekcje. Mamy uczennicę, która jest w pierwszej klasie, tak więc uczy się dopiero u nas pół roku, a już stworzyła swoją kolekcję bluzek, spodni i sukienek. Mamy bardzo dobrych nauczycieli, którzy są przygotowani do tego zawodu. Ostatnio nasza uczennica była modelką do gazety Vogue i miała na sobie właśnie przygotowaną sukienkę przez naszą panią, która uczy tego zawodu w naszej szkole.
Myślę, że musimy wspomnieć o bardzo ważnej rzeczy, jaką jest popularność, jaką zdobywa nasz kierunek i pracownia mody. Ostatnio informacja, szerszy materiał ukazał się w telewizji Polsat. Myślę, że jeżeli śledzicie media, to na pewno tam nas nie brakuje.
Zapraszamy Was, przyjdźcie do nas, jeżeli interesujecie się modą, jeżeli chcecie stworzyć coś swojego, jeżeli interesujecie się blogami modowymi. Jest to świetna okazja, żeby nauczyć się szyć własne rzeczy i być może potem stać się słynnym projektantem, tak jak wcześniej powiedział Wam nasz kolega.
Zachęcamy i zapraszamy.
A teraz krótka przerwa w oprowadzaniu po szkole, bo mamy dla Was blok reklamowy.
Dzień dobry, witamy Was ponownie. Tym razem witamy Was w pracowni reklamy, gdzie kształci się młodzież na kierunku technik reklamy. Chciałyśmy zaprezentować Wam bardzo dobrze wyposażoną salę. Jest tutaj kilkanaście stanowisk z komputerami, jest rzutnik. Każdy z komputerów jest wyposażony w profesjonalne oprogramowanie, gdzie uczniowie mogą tworzyć różne projekty reklam wizualnych. Oprócz tego każde stanowisko posiada tablet graficzny, dlatego praca nad projektem jest naprawdę profesjonalna. Ale musimy pamiętać, że reklama to nie tylko to, co widzimy na zewnątrz, billboardy, banery, reklamy świetne, ale to też marketing, sprawne poruszanie się w mediach społecznościowych, tworzenie własnego wizerunku i właśnie na tym kierunku młodzież uczy się tych wszystkich umiejętności. Natomiast to jest dopiero jedna z dwóch sal. Chciałyśmy zaprosić Was do drugiej sali, do pracowni reklamy, dlatego zapraszamy. Chodźcie z nami. Drodzy uczniowie, znajdujemy się w drugiej pracowni, tym razem już e, pracownia bardziej praktyczna, gdzie to, co zostało e, wytworzone, czy to, co zostało zaprojektowane w poprzedniej pracowni, tutaj nabiera takiego realnego kształtu. I dlatego też, co możemy tutaj pokazać? Drukarki, obok znajduje się ploter do wycinania, e, do wycinania reklam e, wizualnych. Możemy pokazać również
Tutaj mamy efekty właśnie pracy na drukarkach trzy D. Jeśli się przyjrzycie, to jest logo naszej szkoły, które zostało wydrukowane w trzy D oraz łożysko, tak?
łożysko.
Tak nam pan powiedział.
To jest, tak, jest to pewna ciekawostka, bo to tutaj znajdują się elementy ruchome, więc e, zobaczcie, jakie możliwości daje Wam nauka na naszym kierunku.
Tak, najpierw to projektujecie, a potem wychodzi Wam już taki produkt finalny na drukarce trzy D. Tutaj też, jeżeli się przyjrzycie, są produkty gotowe, które właśnie najpierw projektujecie w sali poprzedniej, a tutaj one wychodzą na naszych ploterach, tak?
Ploterach.
I później z tego możemy tworzyć reklamy, billboardy.
Ogólnie reklamę wizualną. Myślę, że e, kierunek technik reklamy jest e, w dzisiejszych czasach bardzo e, potrzebny i gwarantujemy Wam, że po dokonaniu tego wyboru na pewno będziecie w stanie znaleźć pracę, która będzie nie tylko bardzo interesująca, różnorodna, ale też da Wam ogrom satysfakcji. Dlatego zapraszamy do rzemiosł.
Tak, dziękujemy.
Dzięki.
Hej, dobrze, że Was widzę. Słuchajcie, tak jeżdżę tą hulajnogą, pokazuję Wam szkołę, ale muszę Wam zdradzić pewną tajemnicę. Mam pewien sekret. Za chwilę okaże się, o co chodzi. Nikt nas nie widzi. No to dajcie mi trzy sekundy. Ot, cała moja tajemnica. Po godzinach jestem doktor Hebel, superbohater, który walczy z kornikami. Ale już tak serio powiedziawszy, to chciałbym Wam powiedzieć coś na temat kierunku technik technologii drewna. Znajdujemy się na naszych szkolnych warsztatach, a przed Wami jest wielki park maszyn. Maszyn, na których uczymy się pracować.
Tak naprawdę technik technologii drewna pozwoli Wam nauczyć się wszystkiego, co z drewnem jest związane. Od tego, jak to drewno kupić, pozyskać, jak je magazynować, konserwować, jak je obrabiać, jakimi maszynami się posługiwać, jak zrobić to w sposób mądry, przemyślany i bezpieczny. Powiem Wam kilka słów na temat tego, czego nauczycie się w naszej szkole na tym kierunku technik technologii drewna. Posłuchajcie. Szlifowanie, struganie, projektowanie, piłowanie, sklejanie, konstruowanie, nawiercanie, toczenie, lakierowanie, montowanie, skręcanie, politurowanie i wiele, wiele jeszcze innych rzeczy związanych z drewnem i z innymi materiałami, materiałami, na których pracować może stolarz. A teraz słów kilka o szafce, którą widzicie za mną. To jest szafka skręcona od początku do końca przez uczennicę drugiej klasy technikum naszej szkoły. O czym to świadczy? A świadczy to o tym, że dziewczyny są u nas bardzo mile na tym kierunku widziane. Dziewczyny, nie bójcie się, naprawdę wszystkiego, co trzeba, się tutaj nauczycie. A praca z drewnem jest miła, przyjemna. Poza tym tu panuje naprawdę przyjazna atmosfera. Także serdecznie Was i Waszych kolegów zapraszamy. Co to za figurka? To król albo rycerz. A jak powstała, niech powie Wam snycerz.
A oto nasze śliczne pracownie artystyczne. Dzień dobry, witam w pracowni artystycznej Liceum Sztuk Plastycznych. To jest pracownia snycerska, czyli pracownia rzeźby w drewnie. Tutaj uczniowie wykonują pod naszym nadzorem pracę z drewna przede wszystkim, no i oczywiście z materiałów drzewnych. Najpierw projektują, później wykonują. Są to przeróżne rzeczy, które, które to są i formy użytkowe, i formy dekoracyjne, formy, które są, są tradycyjnymi, ale też formami i nowoczesnymi. Także wykorzystujemy tu bardzo tradycyjne narzędzia, takie jak narzędzia snycerskie, zaraz pokażę. To są dłuta właśnie, pobijaki, ale i to są właśnie dłuta, ale wykorzystujemy również nowoczesne urządzenia, na przykład jak drukarki, nie drukarki, przepraszam, tylko grawerki laserowe. Też również wykonujemy rzeźby przy pomocy kopiarek. Co jeszcze mogę opowiedzieć? No, w pracy tu są bardzo indywidualne. Praca w, tych, w tej pracowni to jest, jest przyjemnością dla uczniów. Nigdzie właściwie no, nie ma możliwości taki uczeń spotkać się z takim, z takim działaniem, oprócz naszej tutaj właśnie szkoły. Kształcimy, oczywiście kształcimy również osoby, które chcą później kontynuować swoją edukację dalej na studiach artystycznych czy technicznych właśnie w kierunkach architektury, czy nawet konserwacji. Znajdujemy się w pracowni rzeźby, w której uczniowie wykonują odlewy, oczywiście rzeźby z gliny i później są te rzeźby odlewane.
Wykonywane również w innych materiałach, ponieważ używamy tutaj papier, używamy tutaj tekturę, używamy również, również innych takich nowoczesnych tworzyw, jak na przykład silikony czy żywice akrylowe. Konsultacje będą się odbywać co tydzień. No, no, trzeba zaglądać na stronę internetową naszej szkoły, yy, pobierać link i za pomocą tego linku yy, łączyć się z nauczycielami, artystami, którzy będą te zajęcia prowadzić. Możecie pokazać swoje prace, możecie przesłać, możecie porozmawiać, mogą porozmawiać również wasi rodzice z nami. Także zapraszamy na te konsultacje. A już będzie, jak już będzie normalny czas, to zapraszamy również do nas. Będą się odbywać konsultacje stacjonarne i będziecie mieli możliwość porysować, pomalować w obecności plastyków, no i porozmawiać na temat swojej, swojej, swoich twórczości, no i ewentualnie możemy rozwiać wasze jakieś wątpliwości co do egzaminów.
Wow! Cóż to za obuwie! Genialne i śliczne, ale się nie dziwmy, to szkło.
Artystyczne!
Witajcie w naszej pracowni. To jest y, pani Ewa Kopyć-Kotulska.
A to jest pani Agnieszka Ślipko-Strzałkowska i we dwie prowadzimy pracownię szkła artystycznego, w której uczymy uczniów składania witraży, projektowania i składania witraży metodą Tiffany'ego i taką tradycyjną w ołowiu. Tak. I tu mamy też takie yy, o, śliczny ptaszek, którą wykonała uczennica tą pracę. Uczymy też, naszym celem jest, aby uczeń po naszej szkole potrafił zrealizować właśnie witraż, zrobić swój talerz, który może ewentualnie sprzedać, bo mamy do tego potrzebne narzędzia. Mamy trzy piece, w tym jeden piec ceramiczny. Realizujemy też biżuterię, którą z powodzenia sprzedajemy, więc nasi uczniowie mogą też to czynić. Malujemy na szkle, grawerujemy. Właściwie wszystkie prace, które są tutaj na ścianach albo stoją na półkach, są realizowane przez naszych uczniów. Uważamy, że są świetne i bardzo polecamy naszą pracownię. Staramy się być dla uczniów jak ciocie. Staramy się rozwijać ich talent, pasję i najważniejsze, żeby mieli umiejętności, żeby ewentualnie po szkole po prostu tworzyć swój biznes.
W naszej pracowni jest bardzo sympatyczna i dosyć luźna atmosfera. Zaczynamy od takich swobodnych projektów. Na zadany temat każdy uczeń ma swój własny pomysł, a my jesteśmy od tego, aby te pomysły pomóc im zrealizować. Także absolutnie nikogo nie hamujemy w tych pomysłach. Już nasza w tym głowa, żeby wszystko się udało.
Mhm. Dziękujemy. Zapraszamy.
Uuu, a tu można coś zmalować. A może zrobicie mi portrecik, panie Radku?
Witam Was serdecznie. Nazywam się Radosław Oskar Ejsmont. Jestem nauczycielem projektowania graficznego oraz projektowania multimedialnego w Zespole Szkół Rzemiosł Artystycznych oraz Liceum Plastycznym. Jesteśmy aktualnie w pracowni malarstwa. Macie tutaj po prawej piękną ekspozycję tak zwanej martwej natury oraz realizację naszych uczniów, którzy oddają się studiowaniu malarstwa za pomocą odwzorowywania kolorów z martwej natury. Przeprowadzamy tutaj też y, lekcję rysunku, kiedy no, uczniowie zmagają się z anatomią człowieka za pomocą rysowania postaci ludzkiej z modela. Oraz y, ja osobiście uczę w pracowniach projektowania graficznego, gdzie będziemy się uczyć rozwiązywać problemy, ponieważ projektowanie to rozwiązywanie problemów.
I jak? Podobała się wycieczka po murach naszej szkoły? Mam nadzieję, że tak. Serdecznie Was zapraszamy do Zespołu Szkół Rzemiosł Artystycznych.